Witam na kanale Kinga we Wrocławiu, gdzie wspólnie zwiedzać będziemy to piękne miasto. Dzisiaj legend, część druga. Znajduje się na Ostrowie Tumskim przy katedrze świętego Jana Chrzciciela i tutaj przy wejściu znajduje się pierwsza rzeźba i pierwsza legenda z nią właśnie związana. Mam zdjęcia tutaj gdzieś teraz na ekranie. No jeszcze jedna lwa, tak, przedstawia to, jeszcze jestem w stanie rozpoznać to, to zwierzę. <laughs> Druga natomiast rzeźba przedstawia orła. Nie powiedziałabym, że to orzeł. Słuchajcie, legenda mówi o tym, że jeśli samotna kobieta dotknie lwa, no to w najbliższym czasie pozna miłość swojego życia. I analogicznie jest z samotnym mężczyzną, tylko że on musi dotknąć orła. Znów Ostrów Tumski, słuchajcie. Jestem przy południowej ścianie katedry Jana Chrzciciela, niedaleko wystającej głowy w murze, o której wspominałam już w pierwszej części wrocławskich legend. Za mną rzeźba przedstawia świętego Wincentego, który trzyma w lewej ręce zbiór modlitw i może tego nie widać z daleka, ale nie ma jednej nogi. Legenda mówi o tym, że pewnego razu żył sobie Erazm, czyli bardzo wybitny rzeźbiarz we Wrocławiu i okolicach, i miał on grupę uczniów, którzy uczyli się rzeźbiarstwa. I w grupie tych uczniów był sobie Maciek. Maciek był dobrym, sympatycznym, pobożnym chłopcem, tylko był pośmiewiskiem wśród rówieśników, ponieważ miał jedną nogę koślawą i krótszą. No i dlatego wiadomo, jak to w grupie młodych chłopaków, po prostu był pośmiewiskiem. Maciek był jednak cierpliwy, znosił te wszystkie śmiechy i no prężnie uczył się po prostu fachu, bo chciał być jak najlepszy. I pewnego pięknego dnia stary rzeźbiarz dostał zlecenie od kanonika kapituły katedralnej Jana Paszkiewicza, żeby ten zrobił właśnie rzeźbę świętego Wincentego. Ale stary rzeźbiarz był już zmęczony życiem, zmęczony <laughs> życiem i zaproponował Maćkowi, aby ten wyrzeźbił tą rzeźbę. Oczywiście Maciek się zgodził, tak, bo to było dla niego coś no, wyjątkowego, było to po prostu wyzwanie. Więc przez cztery miesiące dopieszczał jak najlepiej, starał się każdy szczegół po prostu jak najlepiej dokończyć. No i w końcu zmęczony przysnął pod tą właśnie rzeźbą. No i przyśnił mu się święty, który uśmiechał się do niego i w śnie dotknął jego krótszej nogi. Młodzieniec obudził się od razu e, i zobaczył, spojrzał na swoje nogi i zobaczył, że z nimi jest wszystko ok.
No i wzrok skierował ku górze i zobaczył, że spod materiału rzeźby, którą przed chwilą stworzył, wystaje tylko jedna noga. My już tego pana widzieliśmy. Widzieliśmy również krasnala, który wzoruje się właśnie na tym bohaterze, tylko ma parasol zamiast szpady. Jestem na placu uniwersyteckim, again, i chcę Wam dzisiaj przedstawić dość śmieszną, zabawną historię na temat rzeźby, którą widzicie z tyłu. Przedstawia ona samego autora. Tutaj dam imię, nazwisko, bo nie jestem poliglotką i nie wiem, jak się wymawia to imię i nazwisko. Mówi się, że autor przedstawił sam siebie na tej rzeźbie z czasów studenckich. Jakby ktoś nie zauważył, ten pan z tyłu jest roznegliżowany. Dlaczego? Otóż autor z posągu przegrał w karty w czasach studenckich wszystko, co miał, nie tylko pieniądze, ale również i ubranie. Ale dobrzy koledzy zostawili, zostawili mu jedynie szpadę, symbol honoru i męskości. Pierwszego kwietnia, czyli w Prima Aprilis, jest taka tradycja, aby ubrać dżentelmena w ubranie. I o ile czapka, szalik czy rękawiczki jest dość łatwą sprawą, tak spodnie, bluza, sukienka, <laughs> cokolwiek, już tak łatwo nie przychodzi. Jednak e, byli podobno tacy, którzy wykazywali się dużą kreatywnością, bo roz, rozcinali ubrania na szwach, zakładali na dżentelmena naszego z tyłu, bohatera, i zszywali jeszcze raz. Więc, jak widać, dla chcącego nic trudnego. Ale jeszcze z takich śmiesznych ciekawostek znalazłam artykuł, gdzie było powiedziane, że student, który chcąc zinaugurować obronę, <laughs> swoją obronę magisterską, postanowił przepłynąć się kajakiem w tej fontannie. Nie wiem, czy widać, ale no ciężko zmieścić kajak w niej, a jeszcze ciężej jest przepłynąć, ale się podobno da. W każdym razie no, delikwent został złapany przez odpowiednie służby, ale co popływał, to jego. Aha, abstrahując już od naszego szalonego kajakarza, mówi się, że rzeźba ożyje, jeśli Uniwersytet Wrocławski ukończy z tytułem magistra dziewica. Kończąc, słuchajcie, przygodę z legendami, przeteleportowałam się na bulwary Dunikowskiego, <laughs> aby nagrać tutaj końcówkę filmu. Byłam na rynku, gdzie próbowałam znaleźć miejsce, z którym wiąże się jeszcze jedna legenda, którą chciałam Wam przedstawić. Chodzi mi mianowicie o ulicę Szewską pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt jeden.
Jednak sama próbowałam szukać, <laughs> nie udało mi się. Poprosiłam w końcu wujka Google Maps, żeby mi podpowiedział. Niby podpowiedział, ale też wchodziłam w kilka podwórek i czułam się dziwnie, bo nie były to miejsca, w które chciałam się zapuszczać sama, no ale okej, czego się nie robi <laughs> dla popularności. Żartuję. W każdym razie nie, nie znalazłam tej rzeźby, więc no niestety nie będę, nie będzie tej legendy dzisiaj przytoczonej. Aczkolwiek musiałam uciekać z Ostrowa Tumskiego, ponieważ dzisiaj też aura mi nie sprzyjała nagrywkom. Nie wiem, czy widać to na tym materiale, który nagrałam, ale nie, nie wiem, bo nie oglądałam tych materiałów, więc dopiero przy montażu będę to oglądać, ale chciałam jak najszybciej stamtąd uciekać. No, ale jestem teraz tutaj, obiecałam Wam panoramę Ostrowa Tumskiego na bulwarach. Wprawdzie nie podoba mi się ten kadr i jak będę nagrywać kolejny odcinek, to planuję go zmienić. Aczkolwiek teraz klapnęłam sobie, żeby po prostu zakończyć legendy. E, także dzięki, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!